Audycja została wyemitowana w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Księga.
W audycji Księga Wiosennie witają Państwa i Paweł Kęska.
Ksiądz Piotr Pawlukiewicz.
Wciąż jesteśmy w czasie świętowania zmartwychwstania Pana Jezusa. To okres wielkanocny. Będziemy więc rozpoczynać nasze czytania biblijne od czytania z Dziejów Apostolskich. Rozdział drugi, wers czternasty i od dwudziestego drugiego do trzydziestego drugiego.
W dzień Pięćdziesiątnicy stanął Piotr razem z jedenastoma i przemówił donośnym głosem. Mężowie Judejczycy i wszyscy mieszkańcy Jerozolimy, przyjmijcie do wiadomości i posłuchajcie uważnie mych słów. Jezusa Nazarejczyka, męża, którego posłannictwo Bóg potwierdził wam niezwykłymi czynami, cudami, znakami, jakich Bóg przez niego dokonał wśród was, o czym sami wiecie, tego męża, który z woli postanowienia i przewidzenia Bożego został wydany, przybiliście rękami bezbożnych do krzyża i zabiliście. Lecz Bóg wskrzesił go, zerwawszy więzy śmierci, gdyż niemożliwe było, aby ona panowała nad nim. Dawid bowiem mówił o nim: Miałem Pana zawsze przed oczami, gdy stoi po prawicy mojej, abym się nie zachwiał. Dlatego ucieszyło się serce moje i rozradował się język mój. Także i ciało moje spoczywać będzie w nadziei, że nie zostawisz duszy mojej w otchłani, ani nie dasz świętemu Twemu ulec skażeniu. Dałeś mi poznać drogi życia i napełnisz mnie radością przed obliczem Twoim.
Słyszę słowa Piotra, który mówi o Chrystusie, o tym, że umarł, został zabity i zmartwychwstał. I słyszę też to, jak u nas się naucza, jak się u nas przekazuje wiarę. Ja rzadko słyszę tak jasne, proste sformułowania dotyczące życia, zabicia, zamordowania wręcz i zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Słyszę raczej kwestie moralne, kwestie rodzinne, ba czasem polityczne. Coś tutaj pogubiliśmy, czy coś się zmieniło? Jak to jest, proszę księdza?
Mi się, mi się wydaje, że mówi się o tym, głosi się kerygmat, mówi się o śmierci, zmartwychwstaniu, tylko to trzeba powiedzieć z mocą.
Tego się nie mówi jako wynik jakichś naukowych dociekań mozolnych, tylko to jest naczelna prawda świata, że śmierć została pokonana, życie znowu triumfuje. I to trzeba mieć moc, nie tyle głosu, płuc i strun głosowych, co moc wiary, żeby to powiedzieć. I pamiętam kiedyś byłem na pewnym odczycie, jeden z księży, zacny kapłan znany, szczególnie w kręgach kapłańskich, z takiej prawej, prawej postawy. I on przeczytał na początku Ewangelii, na początku kazania, powtórzył słowa z Biblii: na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Powiedział to tak zwyczajnie, a wszyscy się wyciszyli, jakby pierwszy raz tę prawdę słyszeli. To trzeba mieć w środku poukładane rzeczy z Panem Bogiem, żeby głosić Ewangelię. I tutaj Piotr, proszę zwrócić uwagę na pewne czasowniki, które się pojawiają, które wydają się pozornie niepotrzebne. Stanął Piotr z jedenastoma. Stanął Piotr. Stać. Dobry bokser to nie tylko taki, który mocno wali pięścią, ale który stoi, gdy pięść, gdy grad ciosów spada na niego. To jest, to jest prawdziwy mężczyzna, stoi, kiedy wiatry są przeciwne, kiedy, kiedy w rodzinie się źle dzieje. Nie powinien się położyć w sensie przenośnym, tak jak sobie leży na wersalce i dryguje rodziną palcem dużym i puszką piwa, tylko powinien wstać i zapanować nad sytuacją. Jak, jak ja stoję, to jeszcze nie upadłem, to jeszcze żyję, to jeszcze, to jeszcze jest szansa na zwycięstwo, może nawet zwyciężam. Stanął Piotr, proszę teraz zwrócić uwagę, i zawołał donośnym głosem. Donośnym głosem. Właśnie ten donośny głos. I to na pewno nie, nie jakaś retoryczna figura, której się święty Piotr nauczył, tylko ten donośny głos wypływał z głębi jego wiary. Mężowie Judei i wszyscy, wszyscy mieszkańcy Jerozolimy. Proszę Państwa, tam nie było wszystkich mieszkańców Jerozolimy. Tam było, to tłum się zgromadził wielki, ale nie wszyscy mieszkańcy Jerozolimy. Dlaczego Piotr, tak jak napisane w Piśmie Świętym? Bo Piotr mówi do wszystkich, którym to słowo zostanie zaniesione. A zostanie zaniesione do całej Jerozolimy, do całego, do całego, całego regionu, a potem na cały świat. Ale on wie, że mówi nie tylko tutaj do, do jakiejś garstki ludzi, rozgrywa jakiś lokalny problem, ale że to się zaczynają dziać rzeczy, które Bóg przewidział od, od wieków. Można by tak dalej iść, iść i popatrzeć na te czasowniki, że Piotr przemówił donośnym głosem, mówił jasno, prosto, czysto, wyraźnie. Ksiądz Aleksander Fedorowicz, mówiono o nim, mówił prosto, bo wiedział. Tak mi się to bardzo podoba. Mówił prosto, bo wiedział. Święty Piotr mówił prosto, bo wiedział, co mówi. Wiedział, co to nie była dla niego jakaś sucha teoria. I dlatego to wszystko u niego zamieniało w ustach się w jakiś ogień wiary, którą głosił poganom.
Ale to też może dotyczyć i nas samych, nie tylko kapłanów, nie tylko biskupa pierwszego, którym był święty Piotr, ale nas samych. Wyobraźmy sobie tą scenę, kiedy wchodzimy do domu i mówimy przekonani o tym, w co wierzymy. Wy wszyscy mieszkańcy tego domu.
I tutaj słowa kerygmatu. A my raczej mówimy tak, no nie martwcie się, wszystko będzie dobrze, prawda, jak Bóg da.
Tak, dzieją się rzeczy wiary, wiary głębokie i tajemnicze, ale my chyba się wstydzimy o nich nawet mówić. Nawet jak, nawet jak Pan Bóg naprawdę dotknie łaską, to ktoś się boi przyjść, powiedzieć do rodziny, wiecie, chyba Bóg, Bóg do, do, dotknął łaską jakąś swoją nadzwyczajną, bo przestraszy się, że rozumieć z jakiegoś psychicznego. Nie, nie jesteśmy nauczeni. Nie, nie, niektórzy z, z wielką swobodą mówią o Bogu, o Chrystusie, ale też jest niebezpieczeństwo, że to będzie pusta sieczka. Tylko ładnie wyuczone słowa. Ale rzeczywiście boimy się ten temat podejmować w takich naszych codziennych czy świątecznych rozmowach. A Bóg cały czas działa i cały czas dokonuje czynów wielkich.
Tutaj święty Piotr przytacza słowa Dawida: miałem Pana zawsze przed oczami, gdyż stoi po mojej prawicy, abym się nie zachwiał. Jaki to ważny jest cytat. Miałem Pana zawsze przed oczami, a to nieprawda, bo Dawid czasem oj, popełniał błędy.
No tak, Pismo Święte nie jest księgą naukową i trzeba brać uwagę na poprawki, że jest to wyraz z głębi serca, wyraz nastroju, wyraz wiedzy, która nie do końca jest dla pisarza tego ziemskiego jasna. Wszystko to się dokonuje pod natchnieniem Ducha Świętego. Ale trzeba przyznać, że ogólnie mówiąc o Dawidzie był to człowiek Boży. Ja przepraszam za skojarzenia, ale bardzo często psy, kiedy idzie pies z panem na spacer, to tak chce kogo obszczekać, chce jakiegoś prze, przechodnia, który idzie, ale tak się patrzy, czy, czy ten pan jest niedaleko. Jak jest niedaleko, to szczeka. Patrzy, pan jest niedaleko, można szczekać, ale jak się pan oddali, to taki piesek się robi bardzo strachliwy i często podchyliwszy ogon pod siebie, ucieka do, do pana. Otóż, proszę Państwa, <laughs> to jest fantastyczne, jak takie spojrzenie, czy, czy bo Bóg jest blisko, jest blisko, mogę atakować. W Jego imię, głosić Ewangelię, oczywiście atakować w sensie takim ewangelicznym, jak robił to Jezus. Ale jak nie ma Jezusa, to zwiewam, gdzie pieprz rośnie. My zdajemy sobie sprawę, że zostaliśmy powołani do rzeczy większych niż nasze siły, niż nasze możliwości, niż nasza sfera działania. I że bez Pana Boga nic nie uczynimy, nic nie uczynimy.
Komentowaliśmy słowa świętego Piotra, a za chwilę wrócimy do nich, ale już nie w Dziejach Apostolskich, a w pierwszym liście świętego Piotra.
Księga. Księga.
Czytanie z pierwszego listu świętego Piotra Apostoła, rozdział pierwszy, wersy od siedemnastego do dwudziestego pierwszego.
Bracia, jeżeli ojcem nazywacie tego, który sądzi, nie mając względów na osoby, ale według uczynków każdego człowieka, to w bojaźni spędzajcie czas swojego pobytu na obczyźnie. Wiecie bowiem, że z waszego odziedziczonego po przodkach złego postępowania zostaliście wykupieni, nie czymś przemijającym, srebrem lub złotem, ale drogocenną krwią Chrystusa, jako baranka niepokalanego i bez zmazy. On był wprawdzie przewidziany przed stworzeniem świata, dopiero jednak w ostatnich czasach objawił się ze względu na was. Wy przez Niego uwierzyliście w Boga, który wzbudził Go z martwych i udzielił Mu chwały, także wiara wasza i nadzieja są skierowane ku Bogu.
Tu jest tak napisane o chrześcijanach, jakby byli w ciągłej podróży, jakby byli podczas jakiegoś wyjazdu zagranicznego. Jeżeli ojcem nazywacie tego, który bez względu na osobę sądzi każdego według uczynków, to w bojaźni spędzajcie czas swego pobytu na obczyźnie. Żyjemy na obczyźnie, proszę księdza.
Na obczyźnie, bo to nie jest nasz dom. Na pierwszy rzut oka i na drugi rzut oka wydaje się, że to jest nasz dom. Tak bardzo nam się podobają te nowe wille, te nowe stanowiska, te nowe pozycje, jakie ludzie osiągają, ale to nie jest nasz dom. Jesteśmy tu na obczyźnie i dopiero będą nas przerzucać do ojczyzny naszej, którą pamiętamy i tak za mgłą, za mgłą pamiętamy, że nie jesteśmy stąd, dlatego nam się tu nie podoba. Stąd ciągłe narzekania, niesprawiedliwość, choroby, jakieś nieszczęścia, depresje, no bo to nie nasza ojczyzna. W ojczyźnie naszej tego nie będzie. Bóg nam przygotował mieszkań wiele, jak sam zapowiadał.
Jak się powinniśmy zachowywać na obczyźnie? Bo jak się jedzie do obcego kraju, to trzeba mieć paszport, ewentualnie dokumenty, walutę yy, obcą, prawda, żeby sobie jakoś poradzić. Ale ja i tak wiem, że jestem skądinąd. Yy, że jestem skądinąd. Jak mam się zachowywać na obczyźnie?
No właśnie na obczyźnie mamy się zachowywać tak, już ćwicząc się, yy, że będziemy w Królestwie Niebieskim. To jest, ziemia jest treningiem takim dość intensywnym przed wejściem do nieba. I tu już się chociaż, tak jak dzieci się zachowują, naśladując dorosłych i mówimy, zobacz, jaki śmieszny, jaki w kapeluszu ojca, jakie buty sobie założył, jaki sobie krawat przywiązał, a ma, ma, ma pięć lat. Tak samo i my, może w sposób nieudolny, ale powinniśmy się starać już tu wchodzić w takie relacje, jakie są w Królestwie Niebieskim. Więc w relacje miłości, oddania permanentnego, takiej permanentnej życzliwości do drugiego człowieka. Natomiast oddala się od Królestwa Niebieskiego ten, kto żyje zupełnie innymi zasadami, zasadami ziemskimi. Kasa, fura i komura i, i, i doczesny sukces, blichtr cały świata.
To, to nie przygotowuje nas na przerzut na, na tamtą stronę rzeczywistości.
Czy my mówimy w innym języku? Czy mamy, czy będąc chrześcijanami mamy taki język naszej ojczyzny, którego nie rozumie świat?
No nie rozumie świat, bo świat się puka w głowę. Jak zobaczy takiego prawdziwego, rasowego chrześcijanina, to się puka w głowę. Chociaż jednocześnie staje w podziwie. Ja nigdy nie zapomnę opisu sceny, kiedy Franciszek Gajowniczek, który, który został wytypowany na śmierć, na zabicie, został obroniony, czy zastąpił go Maksymilian Kolbe. I wtedy ten Niemiec, który miał chrześcijaństwo głęboko w nosie i, i, i po, po, szacunek do tych ludzi w stopniu zerowym, tam nikt nie mówił do więźnia per pan, odezwał się, a kim pan jest? Powiedział do Maksymiliana Kolbe. On powiedział księdzem katolickim. Ale jakaś to musiała być moc i siła tego człowieka, który wyglądał na zewnątrz nieciekawie w, w pasiaku więziennym, obozowym, że taką mocą to powiedział, że aż Niemiec się zapomniał i powiedział do niego per pan. Wielu ludzi niewierzących, tak jak setnik pod krzyżem, mówi, no Kościół mi się za bardzo nie podoba, ale trzeba przyznać, że ta Matka Teresa z Kalkuty, że ten Popiełuszko to, to, były, to były postacie, to były osobowości. Obyśmy dawali takie świadectwo, żeby ludzie niewierzący tak reagowali na nasze, nasze przeżywanie chrześcijaństwa.
Jak jestem w innym mieście, w innym kraju, mieszkam w hotelu, w ośrodku, jakimś pensjonacie, to nie traktuję tego, co jest jak swoje, tylko wiem, że ja przychodzę, a potem przyjdzie kto inny, muszę zachować we, we w miarę dobrym stanie, chociaż nie zawsze jestem jakoś specjalnie yy, chętny do dbania o to, czy w takim razie traktować rzeczywistość jako nie moją, jako wspólną, jak, jak to w ogóle myśleć o tym?
No to jest, cała rzeczywistość, cały świat należy do Boga. To jest Jego stworzenie, Jego zamysł, Jego pomysł, Jego wykonanie, Jego cały czas niesienie tej rzeczywistości w ramiona, że tak powiem, udzielającej bytu i istnienia. Także rzeczywiście zostawiamy po sobie w miarę porządek i tak, i tak nabałaganiliśmy na tej ziemi nieźle, mówię tu w sensie przedstawiciela ludzkości, ale przede wszystkim nie, Paweł mówi, nie obracajcie się z tym, co było, co minęło, tylko idźcie do przodu, idźcie, już miejcie głowę, miejcie tam w tej rzeczywistości Królestwa Niebieskiego. A ten świat stary, to on przestanie istnieć. Nową ziemię Pan nam, Pan Bóg i nowe niebo da nam. Na czym to będzie polegać, na czym to będzie, no to, to milczymy pokornie wraz z teologami.
Wiecie bowiem, że z odziedziczonego po przodkach waszego złego postępowania zostaliście wykupieni. Przełóżmy to na nasze realia. Moi przodkowie przyczynili się do jakichś dramatów, czasem postępowali źle, oczywiście czasem też dobrze, ale jestem wykupiony z tego, z błędów moich przodków?
No niestety, teraz tak, kiedy Chrystus złożył ofiarę, dokonał zwycięstwa nad grzechem, nad grzechami przodków, wszystko to zalał kroplami swojej krwi. Pismo Święte mówi, że zostaliśmy wykupieni nie złotem, nie srebrem, nie jakimiś drogocennymi kamieniami, ale miłością.
Proszę Państwa, my kiedy patrzymy na świat, kiedy idziemy ulicami, kiedy patrzymy przez telewizor, widzimy, Boże, jaki sukces, ta dostała Oscara, ten poleciał w kosmos, tamten miliardy, ten wygrał, zdobył mistrzostwo świata w czymś. Ale sobie myślę, a to jest nic nie warte. To, to jest nic nie warte. Ktoś przyszedł na stadion i zaczął patrzeć, ile jest miłości w tych kibicach. Oni nie wiedzą, że wynik, oni wiedzą, że wynik jest trzy zero dla tych z południa, co w niebieskich kostiumach grają, ale nie wiedzą, że ten jeden z południa to idzie prosto do nieba, tym graniem w piłkę, bo jest życzliwy i prawy, prawy, a drugi gra ten sam mecz i chociaż wygrywa trzy zero, to u Pana Boga przegrywa piętnaście zero, bo wziął doping, bo jest agresywny, bo jest przeklina, bo... No, gra, my, my zawsze gramy mecz z szatanem. Oczywiście Jezus jest tutaj po naszej stronie, to jest nasz coach. Gramy mecz o miłość, o zbawienie, a, a to przybiera różne formy takie. Czy to będą klocki u dzieci, czy to będą szkoła u studenta, czy jest uczciwym studentem, czy się uczy, żeby zdobyć wiedzę, czy tylko pozaliczać egzaminy. Zawsze jest ten mecz o miłość grany. Gramy go leżąc w łóżku, gramy go, kiedy tylko jesteśmy świadomi tego, że co robimy i, i, i jakich wyborów dokonujemy, to gramy tego mecza o, o niebo.
Zostaliśmy wykupieni drogocenną krwią Chrystusa jako baranka niepokalanego i bez yy, zmazy. Jak to w naszym życiu przeżywać?
Liturgicznie to, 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 co jest tutaj napisane jako informacja, ale też i słowem pełnym energii Bożej, to się to przeżywamy na co dzień. Umieramy z Chrystusem i w Chrystusie. Dla właśnie dla motywów czysto ludzkich, dla pragnień czysto ludzkich, dla spojrzenia czysto ludzkiego. Umieramy dlatego i w, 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 bardzo chcemy wejść w perspektywę spojrzenia Bożego na rzeczywistość, na Boga, na samych siebie.
Za chwilę przeczytamy fragment Ewangelii.
Księga. Księga.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział dwudziesty czwarty, werset trzynastego do trzydziestego piątego.
W pierwszy dzień tygodnia dwaj uczniowie Jezusa byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej sześćdziesiąt stadiów od Jerozolimy. Rozmawiali oni ze sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali ze sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Lecz oczy ich były niejako na uwięzi, także go nie poznali. On zaś zapytał ich: cóż to za rozmowy prowadzicie ze sobą w drodze? Zatrzymali się smutnie, a jeden z nich imieniem Kleofas odpowiedział mu: Ty jesteś chyba jedynym z przebywających w Jerozolimie, który nie wie, co się tam w tych dniach stało. Zapytał ich, cóż takiego? Odpowiedzieli mu: to, co się stało z Jezusem z Nazaretu, który był prorokiem potężnym w czynie i słowie wobec Boga i całego ludu. Jak arcykapłani i nasi przywódcy wydali go na śmierć i ukrzyżowali. A myśmy się spodziewali, że właśnie On miał wyzwolić Izraela. Teraz zaś, po tym wszystkim, dziś już trzeci dzień, jak się to stało. Co więcej, niektóre z naszych kobiet przeraziły nas. Był rano u grobu, a nie znalazłszy jego ciała, wróciły i opowiedziały, że miały widzenie aniołów, którzy zapewniają, że on żyje. Poszli niektórzy z naszych do grobu i zastali wszystko tak, jak kobiety opowiadały, ale jego nie widzieli. Na to on rzekł do nich: o nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swej chwały? I zaczynając od Mojżesza poprzez wszystkich proroków wykładał im, co we wszystkich pismach odnosiło się do niego. Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążali, a on okazywał, jakoby miał iść dalej. Lecz przymusili go, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Wszedł więc, aby zostać z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. Wtedy otworzyły się im oczy i poznali go, lecz on zniknął im z oczu. I mówili nawzajem do siebie: czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i pisma nam wyjaśniał? W tej samej godzinie wybrali się i wrócili do Jerozolimy. Tam zastali zebranych jedenastu i innych z nimi, którzy im oznajmili: Pan rzeczywiście zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. Oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba.
Niesamowita jest ta Ewangelia, to jest taki scenariusz, którego chyba nikt by nie wymyślił. Jak to idą w drodze, nie poznają. Oczywiście to jest napisane, ale jak sobie to w ogóle wyobrazić?
Trudno sobie wyobrazić, jak <laughs> jeszcze parę innych rzeczy w Ewangelii, mówiąc delikatnie. Jezus rzeczywiście jest ten sam, ale ludzie go dziwnie, jego znajomi go nie rozpoznają od razu, jakoś w sposób taki oczywisty.
I ktoś mógł powiedzieć, śmierć, przeszedł przez śmierć, przeszedł przez zmartwychwstanie. No to Pan Bóg co chce, to robi. I jeśli oni go mają trudności z rozpoznaniem go, to, to widać jest to wolą Bożą. Rozpoznają go najbardziej, im ktoś bardziej miłuje, im ktoś bardziej jest bratem dla swoich bliźnich, tym łatwiej by rozpoznał Jezusa. Natomiast jeśli ktoś prowadzi dywagacje intelektualne na temat teologii wcielenia, teologii odkupienia i siedzi tylko za biurkiem, a dookoła ludzie boją się do niego podejść, to taki człowiek nie rozpozna Chrystusa. Ja kiedyś Państwu opowiadałem, że widziałem film, w którym Jezusa grał kilku aktorów po zmartwychwstaniu. Każda scena z Jezusem to był inny aktor. Jakżeż to wciągało, jakżeż to dawało dużo do refleksji. I, i tak jest. Jezus do dzisiaj chodzi po ziemi, nigdy nie nastąpiło odczłowieczenie, od, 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 odwcielenie, to się nigdy nie stało. I on nadal jest obecny pomiędzy nami, bo zresztą sam zapowiadał, że nie opuszczę was aż, aż do śmierci.
Jezus, zanim pouczał apostołów, to pytał ich. Prosił, żeby oni opowiadali, co u nich słychać, co się u nich dzieje.
Ach, te genialne pytania Jezusa, które są taką prowokacją, dobrą prowokacją, Bożą prowokacją. Jezus ich nie, nie podpuszcza. Jezus naprawdę ich pyta, jak oni widzą sytuację, jak oni postrzegają. Jeszcze chciałem zwrócić uwagę, że dlaczego mieli kłopoty z rozstrzyganiem, z, z rozpoznaniem Jezusa. Bo jak mówi Ewangelia tutaj w tej opowieści, oni rozmawiali i rozprawiali o wszystkim. Oni się czuli specjalistami od wszystkiego. Niepotrzebny był im Jezus. Są tacy ludzie, którym jest Jezus niepotrzebny. Gazeta jest potrzebna, wiadomości są potrzebne, rozmowa z kumplem jest potrzebna, tu się coś dowiaduje, to analizujemy. A Kościół, co mi tam Kościół powie jakieś banialuki o jakimś zbawieniu, jakimś tam odkupieniu? A to właśnie jest to, żeby wiedzieć, że się nie wie. To jest bardzo dużo, kiedy człowiek wie, że nie wie. A oni rozprawiali i rozmawiali o wszystkim. Są tacy ludzie, którzy chcą rozwiedzieć o wszystkim. Co tam słychać w ministerstwie, co tam słychać u mojego kumpla, co tam słychać u piłkarzy, co tam słychać na, na drugiej półkuli. Chcą wiedzieć wszystko. I tacy uczniowie, ludzie przeważnie oddalają się od Chrystusa, tak jak dzisiaj my jesteśmy świadkami oddalania się tych dwóch uczniów.
Dlaczego Jezus chciał iść dalej?
Chciał iść dalej, ale może jeszcze bardziej chciał być zatrzymany. Tylko chciał być zatrzymany yy, przez nich w wolnej ich woli. Gdyby Jezus powiedział, a teraz mnie zatrzyma, zatrzymujcie mnie, zatrzymujcie i zatrzymajcie mnie, tak nalegajcie bardzo, to by wpłynął na ich wolę. Natomiast Jezus, prowokując to, co się chciał oddalić, żeby został zatrzymany, bo on chciał, żeby, żeby go poznali po łamaniu chleba. Chciał, żeby go poznali po łamaniu chleba.
Czyli zatrzymało go ich serce, choć ich myśli, ich słowa, ich pamięć.
Pozostawił Jezus im wielką wolność. Nic ich nie namawiał. Co miał powiedzieć, to powiedział. I teraz co ty z tym zrobisz, to co chcesz zrób. Możesz pójść dalej, możesz zostać w Gospodzie. To jest nieprawdopodobne, jak Jezus szanuje wolność. Wiele matek, wielu księży, wielu wychowawców rzuciłoby się za tymi uczniami. Nie idźcie dalej, chodźcie tutaj, gdzie wy leziecie. Jezus zmartwychwstał, naprawdę. A Jezus cichutko okazywał, nie poszedł dalej, okazywał, jakoby miał iść dalej.
I, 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 i tym ich prowokował. Tym ich prowokował do, do takiego, z, takiego zakończenia, jakie nastąpiło.
Czy w naszym życiu też Jezus prowokuje, jakby miał iść dalej? Czasem, kiedy my niespecjalnie jesteśmy nim zainteresowani?
Było Jezus, tyle, tyle historii Jezusa, ile historii ludzi na ziemi. Pan Jezus ma sześć miliardów kłopotów na ziemi z nami i dla każdego szykuje niepowtarzalny wariant wyzwolenia i odkupienia. Niepowtarzalny.
Co to za... Oczywiście wiadomo, że to symbol Eucharystii, łamanie chleba, ale co to znaczyło dla apostołów? Bo to dla nas jest Eucharystia, dla nich jeszcze nie było Eucharystia.
Oni się zaczęli domyślać, że to, kto to jest chyba w pewnym momencie. To nie był jakiś taki jednosekundowy błysk. I Jezus stopniuje im tą dawkę poznania, kiedy oni zamilkli. To jest pierwszy, pierwszy sukces Pana Jezusa, że oni zamilkli. Przestali mówić, zatrzymali się smutni, bo zawsze kiedy odchodzimy od Jezusa, to jesteśmy smutni. I powiedzieli z ziemi, ze wzrokiem jakby uziemionym, jakby, jakby przy, przybitym do ziemi. I potem, kiedy Jezus łamie chleb, otwierają się im oczy, zostają uwolnieni od tego. My też często żyjemy jak ludzie, którzy są, mają wzrok przybity, nic nie widzimy, tylko widzimy bliźnich, wady, porozmawiajmy o czymś innym. Mówię nieraz, proszę nieraz kobietę, niech pani powie coś o mężu dobrego. Dobrego, no, no tam, no, no zrobił no dobrą jedną rzecz, ale proszę państwa, zrobił też dużo, dużo, dużo złych rzeczy, jak się zrobiłem o tych złych rzeczach. Niech pani powie jedno zdanie, niech pan powie jedno zdanie o żonie. No jedno to mogę powiedzieć, ale jaka to była, to jaka to jest niedobra kobieta, to ksiądz nawet nie wyobraża. Ludzie mają przybity wzrok do telewizora, do komputera, do seksu, do erotyki, do właśnie wad drugiego człowieka, przybity wzrok do swoich, swojego fałszywego wyobrażenia. Z tym wzrokiem to mamy kłopoty, od tego się wszystko zaczyna.
Kiedy apostołowie doświadczyli spotkania z Jezusem, to wracają do wspólnoty. Może z nami też tak jest, że wybieramy samotność, swoje drogi, wilcze czasem drogi, a kiedy doświadczymy miłości, spotkania, przebaczania, to, przebaczenia, to wracamy do ludzi.
Proszę Państwa, nie ma takiej trudniejszej rzeczy ponad życie wspólnotowe, czy to w rodzinie, mąż, żona, dzieci, czy w zakonie, czy księża na plebanii. To jest najtrudniejsze, to jest najtrudniejsza rzecz. Ale lepsza, najtrudniejsza rzecz niż najgorsza samotność. Niż najgorsza samotność. Dlatego oznaką odejścia kogoś od Boga jest oznaka odejścia od ludzi. My księża bardzo często zauważamy, że jakiś ksiądz, który potem zrezygnował z kapłaństwa, na początku tak zaczął znikać, tak go coraz było mniej, coraz gdzieś tam się zawieruszył. I to już był pierwszy znak, że on odchodzi, odchodzi od Boga, bo odchodzi od wspólnoty, odchodzi od kapłaństwa. To jest bardzo, bardzo taki charakterystyczny znak.
Wciąż w duchu świętowania zmartwychwstania Pana Jezusa za uwagę dziękuję Państwu i Paweł Kęska.
Ksiądz Piotr Pawlukiewicz.
Księga.
Radio Warszawa nagrywa i udostępnia nieodpłatnie audycje takie jak ta. Dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy i przyjaciół. Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wpłać darowiznę. Wzmocnij nasze dobre fale. Dziękujemy.